Pani Marszałek, Wysoka Izbo. W Polsce brakuje kilka milionów mieszkań. To jedna z przyczyn zapaści demograficznej. Mieszkanie Plus okazało się kompletnym niewypałem, ponieważ zbliżają się wybory, PiS daje kolejną kiełbasę wyborczą, ale mało kto się nią pożywi.
Kochany, tylko pół godziny w kolejce, jak procedura pokazuje.
Warto podkreślić, że pomysł wieloletniego, systematycznego oszczędzania na mieszkanie jest rodem z P R L.
Wszystkim, którzy się nie należy, jest przykro.
Wtedy bardzo popularne były tak zwane książeczki mieszkaniowe, ale przede wszystkim kwitło spółdzielcze budownictwo.
Ale jacy inni posłowie pozostałe były w pierwszej kolejce grzecznie podyktowałem paniom posłom serdecznie. Co pan zapisał?
Za Gierka wybudowano dwa miliony sto tysięcy mieszkań, na które stać było Polaków.
Po co pan zapisuje po raz kolejny na jakimś odległym miejscu? Proszę, proszę o zmianę kolejności.
Od dwa tysiące piętnastego roku oddano do użytku zaledwie półtora miliona mieszkań, w tym osiemset pięćdziesiąt tysięcy wybudowali deweloperzy.
I proszę o przez całe posiedzenie o zmianę kolejności. Jestem drugi w kolejce. Po co wcześniej z procedura ustawiam takie
Część z tych mieszkań ze względu na astronomiczne ceny stoi pusta albo została kupiona w celach inwestycyjnych.
potem przekręcę całe posiedzenie do czterdziestu godzin.
Trzeba koniecznie wrócić do spółdzielczości mieszkaniowej.
Pół żartu, ponieważ po raz kolejny nie dosłyszałem.
Państwo powinno zapewnić przede wszystkim ziemię pod budownictwo. Zresztą poradzą...
Dziękuję bardzo, pani poseł, bo już, ale jed, bardzo proszę, jedno zdanie.
Jedno zdanie. Zresztą poradzą sobie sami spółdzielcy. Czy, czy rząd zamiast fałszywej pomocy zacznie realnie wspierać spółdzielczość mieszkaniową? Proszę o odpowiedź na piśmie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.